Siema widzowie. Dzisiaj będziemy kontynuować budowę naszego spota. Zajmiemy się dropem, a najpierw rozgrzewka szybka, bo zimno jest. Strasznie wieje dzisiaj. Chłopacy już tutaj pracowali, a ja zaraz do nich dołączam. Tylko nie mamy co robić za bardzo, ale zaraz się znajdzie robota. Tutaj chłopacy ładnie posprzątali.
To jest najważniejsze. Tu, proszę.
W końcu nie będzie śmieci na
3 godziny to robili.
Tutaj też jest posprzątane.
Tam jeszcze nie jest dokończone, ale wy pewnie już w tym odcinku poprzednim widzieliście efekt końcowy. Jednak my jesteśmy przed tym jeszcze, przed skończeniem tego. Jest szeroko tutaj, będzie jeszcze wyżej prawdopodobnie. No i będziemy dzisiaj tutaj robić dropa. Zaczniemy sobie od najprawdopodobniej pozbierania kamieni. Kamieni nazbieraliśmy. Ta czuszka, jak będzie potrzeba więcej, to jeszcze dozbieramy. A teraz idziemy brać się za wkopywanie dziur, żeby móc postawić już słupy. Strasznie wieje dzisiaj. A miarę wzięliście?
Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
Antek jest dzisiaj miarą.
Tak myślałem. Dobra, miary nie mamy, ale na oko będziemy sobie kopać odległościowo i ustalimy sobie później.
Ja jestem.
Dziury wykopaliśmy. Naszykowane 4 dziurki. Dwie. Jeszcze tu. No i teraz będziemy wstawać. To bierzemy się za robotę. Kamyczków wrzucamy teraz, żeby usztywnić konstrukcję.
Tak. Weź w tą stronę. Kurde, szkoda, że nie są takie mniejsze. Weź tak nim poryraj, żeby one się, wiesz, upadły. Ej, ale wąski ten drop planujecie ogólnie.
No. Będzie szerzej trochę. Paleta.
I to takie krótkie ma być? Odtąd dotąd i lot?
No. Lotu tyle będzie.
A na czym się rozpędzicie?
Tu będzie palety.
To będzie przedłużone do tego.
Na pępka. No do tego i to będzie
No, do tego.
A.
I palety.
podwyższone. Będzie taka napędka. Teraz jak widzicie, uklepujemy. No, dosypujemy teraz jeszcze trochę kamyków. Teraz zaraz zasypiemy i bierzemy się za kolejne dwa z przodu.
Widzicie, jak jest nierówno?
Nie, no to wszystko jest dobrze, bo jakby było równo. Jakby było równo, to tu trzyma podwójnie, a tak przynajmniej trzyma dwa razy mocniej tak, z dwóch stron, wiesz. Równowaga się rozkłada.
Gruby jesteś tak z tego ujęcia.
Sam jesteś.
Ale z tego ujęcia.
Dobra, będę się odchudzał.
Okej. Fani Mateusza tam są. Panki! Moje pierwsze panki! Oh yeah! Ło!
Czekaj, trzymaj. Ja wezmę tylko łopatę.
Pierwszy.
Dobra, czekaj.
Czekaj. Dobra. I cyk w górę. Ale będzie potężny dropik. Ej, to jest jeszcze wyższe niż to.
Nie, pogłębić dziurę trzeba. Jak to wyciągnąć?
<laughs>
Puszczam.
Dziura powiększona, można sadzać.
No co wy chcecie ode mnie?
Widzowie tam Matiego wołają.
Dobra, wal kamienie. Zakopujemy.
A tylko lekko. Patrz jaka praca zespołowa.
Tu. Jak te Chińczyki, Indiańczyki, co to tam jest?
No.
Co patykami budują. Szybkie ubijanie, Patryk. Patrzcie, jak tutaj pole dancing na spocie.
Leci! I ubite.
Ubite pierwsza klasa, żółw. Ładujemy ostatnie. Tu Patryk sobie da radę, mówi. Tak się ubija na Olsztynach. <laughs> Trochę krzywo nam to wyszło.
Ale mniejsza.
Ej, nie, trzeba go popchnąć. Bo mega... Wow! <laughs> Już dropa poleciałem. Było krzywo. Trzeba było poprawić tutaj, ale już jest prosto. Wygląda to tak. Od boku wygląda to tak. Się prezentuje. Tu będzie tyle lotu. Jak widzicie lądowanie i belkę. Jeszcze trochę lądowanie podwyższymy, to się przybliży. I będziemy łączyć to z tym. Tutaj mamy jeszcze drzewo na zastrzały. Zaraz porobimy zastrzały, żeby się trzymało. I czekamy, aż przyjedzie do nas wydeskowane drzewo, żebyśmy mogli dokończyć budowę. O, panie!
Las. Patrz to.
Udało się.
A tak to będzie wyglądało. Ale kozak nie ma.
Tu jeszcze możliwe, że taki boner log zrobimy. Na pewno jak będziemy coś robić tutaj na spocie, to zobaczycie to w tej serii.
Co?
Także zasubskrybujcie kanał, lajka zostawcie, jak się podoba, a my wracamy do roboty.
Pajacowanie na olshyardzie.
Małpie gaj. Nie umiem.
Teraz takie ładne wycięte do drzewa będą ładnie dopasowywały się i będzie się ładnie wszystko trzymało. Dalej tniemy! Przykręcamy pierwszy zastrzał. Przyniesiesz drugą?
No.
Na razie sobie na jedną wkręcamy, żeby teraz móc jeszcze majstrować tym, w górę regulować. I to będzie czekaj.
Gdzieś tu, nie?
No tak można ten, będzie trzeba go przyciąć później.
No, dawaj do góry. Idzie Antek Ankora. <laughs> Prawie się wywalił.
Tak będziemy teraz jeszcze drugi zastrzał przyczepiać. Później jeszcze te takie w tą stronę, poprzeczne. I będziemy czekać na drewno, to się spotkamy w dniu następnym. Jak się pięknie OLSH Yard prezentuje w tym świetle z oddali. No zobaczcie, jak tam się prezentuje z dropikiem już. Będzie pięknie. Mamy kolejny dzień budowy dropa. Dzisiaj już myślę, że go skończymy.
Jednak nie jest tempa!
Inżynier, co teraz będziemy robić?
No teraz patrzę, jak oni pracują.
Drabinę robimy. A tam jest drabina z tyłu, czemu tamtej nie weźmiemy?
No bo jak oprę się od tego jednego słupa, to się wywali w pole.
Kolejny dzień, mega zimny. Ostatnio nie było aż tak zimno, ale był wiatr po prostu.
Czekaj tylko jedno to nawet.
A dzisiaj jest oprócz wiatru jeszcze zimno.
Dzisiaj nawet ja rękawiczki ubrałem.
No kurde, to już jest grubo.
No.
Ty wymyśliłeś plan, weź ty opowiedz.
Ja <laughs> myśliłem plan o nazwie brak planu.
Nie no, bo ja miałem plan, jak to zrobić, ale ty zmieniłeś mi go, to teraz ty opowiedz, co ty masz za wizję.
Planu. Ja mam wizję taką, że poskładamy to do kupy i przetestujemy. A poskładamy to do kupy w taki sposób, że no jak to trzeba zrobić, trzeba po prostu belkę do góry dać
No dobra.
Tą belkę?
wzdłużną i Antek to połóż na górze. Cyk. Dobra. Teraz poziom.
Tak, teraz poziomicą sprawdzimy, czy jest równo. Ej, równo jest.
Idealnie.
No prawie idealnie.
Kurwa.
I co robi?
No teraz już nie jest.
Ale tam poziomica na takie odległości to takie minimalne różnice nie wchodzą w grę.
No to czyli ginie.
Patrz na poziom Matty.
Ej, równo.
Równo?
No, to wygląda na równo.
To...
Ona tak będzie spadać dzisiaj chyba.
I trzeba trochę ściągnąć, nie?
Kurwa.
Co, będzie poziom?
Takie kurwa nie do końca. Między tym a tym jest poziom. I jeśli między tym a tym jest poziom, to jeśli przykładam poziomicę tu do poziomu, czyli w drugą stronę, to tutaj teoretycznie powinno być ścięte.
No.
To tak jakby żeśmy źle coś ustawili. Dobra, ustniemy i zobaczymy mniej więcej. Najwyżej się jeszcze dotnie, bo wkurwiamy to.
Ale zimno, jest zimno w ręce? Nie. O kurde. A o co tu chodzi?
Teraz docinamy kolejny zaszczał, te, o których mówiliśmy w poprzedniej części.
Trzymaj. Dobra.
Prawą stronę musimy podepchnąć, bo krzywo wkopaliśmy. To musimy dociągnąć sobie to zaszczałem. Możecie właśnie wziąć sobie z nas przykład, że nawet jak wam nie wyjdzie, to możecie to później jeszcze naprawić.
Tak trzymaj to, tak? Dobra.
No i teraz jest picobello.
Trzyma. I tak samo robimy od razu z tej strony.
Okazało się, że musimy dociąć tą lewą stronę, to, o dokładnie to, co teraz pokazuję, bo kiedy przesunęliśmy to w prawo, to się podwyższyło. Przenieśliśmy teraz na płaską powierzchnię belki i będziemy robić dziury na łączenia.
Łączenie. Dlaczego łączenie będziemy robić?
Bo mamy dwie deski zamiast jednej długiej i trzeba ją połączyć.
No i opowiedz jak.
Będziemy teraz robić tutaj dziurkę i dziurkę. Po dwie, nie? Czy po jednej?
Powiedz.
Po dwie. No to dziurkę, dziurkę. Tu tak samo będziemy robić i później takiego pana druta tutaj mamy. Tu druty mamy. Będziemy sobie nimi łączyć te belki i jeszcze tam słupy musimy dorobić po dwa. Po jednym znaczy się na każdą stronę. Teraz tu przynieśliśmy przez to, żeby było równo.
Chyba tyle.
No też mi się tak wydaje.
Takie długie wiertło do takiej małej dziurki.
<laughs>
Ale idzie. Ja pierdolę. Jakie ostre. Dobra, to się No.
Młotkiem przejdzie. O, nawet równo.
No. Jest git.
Jedna para gotowa. Bierzemy, zaniesiemy, przymierzymy i do was wrócimy. Antek, dawaj teraz w drugą stronę.
<laughs> Iść szedł, ale o wietrze zapomniał. A strasznie wieje, zwiewało mi nawet deskę, kiedy ją podnosiłem. Ale jak widzicie, progres jest, dobite śruby. Antek przeszedł, pod nim się nie zarwało, czyli powinno wytrzymać też. Teraz możecie zobaczyć właśnie proces wbijania śrub. Zaczynamy sobie na ziemi, a później ładujemy w górę i łączymy z tamtymi dziurami. Trzymasz?
No!
No. Teraz trzeba tu dokręcić, żeby belki do siebie doszły i będzie pięknie tak jak tam.
Ile to masz mniej więcej?
Pokażę wam teraz progres, jak to wyszło. Jest trochę lotu. Wygląda to sporo, sporych rozmiarów jest. O tyle wyższe ode mnie, nie wiem czy widać. Jeszcze opowiem, co tu dorobiliśmy. To widzieliście wszystko. Tu podprliśmy jeszcze kolejnymi słupami na łączeniach, żeby mocniej się trzymało. Tutaj wychodzimy trochę paletami, także musiałem wykopać dziurę, żebyśmy mogli zrobić podpórkę. A z góry wygląda to tak. Stąd się wydaje być trochę strasznie, jak pierwszy raz tu wszedłem. Ale im dalej jedziesz sobie, tym mniej strasznie to wygląda, dopóki nie myślisz o tym, że będziesz musiał stąd skoczyć tam. Wtedy tu się już robi. No jest dosyć wysoko. Nie jest to roof ride, ale jak na nasze tutaj warunki wyszło całkiem przyjemnie. Teraz będziemy jeszcze deskowali tutaj te miejsce, bo sama paleta nie wystarczy. I ogólnie to jest odcinek jak zrobić dropa za darmo, bo tak się złożyło, że na budowę... Dobra, za darmo nie, bo musieliśmy kupić śruby, które tu trzymają właśnie te łączenia. O, te śruby musieliśmy kupić, bo bez nich na wkręty by mogło to puścić. Ale tak poza tym, palety się udało wyrwać za darmo, bo jak ktoś ma do wyrzucenia, to się możecie spytać, czy po prostu nam je oddadzą. Potem drzewo tak samo tutaj są darmowe. No i wyszło na to, że drop za darmo jest wykonany, a jest naprawdę spory. Jeszcze nie mamy dokładnych wymiarów, ale sama napędka ma coś koło 7 metrów. Wysokości to ma z 2 metry ponad ma. Także jest spora. Tu tak samo, widzicie, mamy płyty, które będziemy takie 3 cm wkręcać na całego dropa. I one tak samo były za darmo, bo to ktoś po prostu miał budowę, zostały mu niepotrzebne, nie miał co z tym zrobić. To się zapytaliśmy, czy nie potrzebuje kogoś, co zabierze. I mamy.
Dzięki ci za to. O, z tej strony jeszcze dropa nie widzieliście. Także drop wyszedł praktycznie za darmo, tylko śruby musieliśmy. Patrzcie, jakie to jest wielkie. Jak ten spot się dobrze prezentuje tak od boku. Czy zrobić coś takiego, nie? Że oprócz dropa masz jeszcze zjazd z niego. Że możesz zjechać, a możesz też skoczyć. Dla osób, które będą bały się skoczyć, ale no nie wiem, czy to zrobimy. Chyba nie będzie nam się chciało. Także pewnie zostanie tylko drop. Mega dokładnie nie muszą pasować, byleby się dało jechać. MTB masz teraz, nie BMX-a. Nie zapominaj.
Tak, ale one się pod wpływem wilgoci powyginają i będą nierówności. Zależy jak...
Aha, a to by chodzi o to, żeby do palety doszły.
Tak, żeby...
A, myślałem, że patrzysz na to, że tutaj jest szpara.
Nie. Kurde, jak ten Madżon zrobił tego takiego flipa, co...
Ty?
To musiało być chore mega.
Jesteśmy dnia kolejnego. To jest ten sam dzień, który widzieliście w poprzednim odcinku z testów. I dzisiaj już mogę wam pokazać w pełni dropa. Nie ma rolina. Poszerzone jest jeszcze bardziej lądowanie. Idę pokazać wam z boczku, jak to wygląda ładnie w świetle. O, tak to się ładnie prezentuje. I dzisiaj będziemy go latać i już testować całą linię. No z prędkością tu jest ciężko jak tu.
Trzeba się puszczać korba i tyle.
Chyba ta.
Zobaczymy, jak to będzie. Idziemy teraz.
Mati testuje dropa!
Tak.
Dokładnie.
Idziemy przetestować dropa. Tu jeszcze właśnie Patryk szeroko zrobił.
Z Antkiem oczywiście.
Tutaj drabinę musiałem poprawić. A szkoda gadać dlaczego. Pominiemy ten temat. Wchodzimy sobie tu. O! A, w ogóle tu są deski niedokręcone.
Nie wiem, dropa ja mogę przetestować, ale hopy nie chcę.
Dobra, teraz robimy test. Jak będzie prędkość wyglądała po jednej korbie. Mam hamulec jako jedyny, dlatego ja mam to przetestować. Ło, do tyłu mnie ściąga.
Chyba ciężko, jak ty masz jeszcze takie przelecenie.
Znaczy nie no, jedną korbę ja bym dał, tylko że jakbym dał całą, to ja bym nie ten.
No właśnie chodziło mi o to, żebyś dał całą i zobaczył, gdzie skończy.
Nie wyhamuję.
Jak nie wyhamuj?
No nie wyhamuję. Mówię ci.
No lotu trochę jest.
Patrz, Patryk nagrywa. Da radę całą korbę wcisnąć, tylko że nie da rady wyhamować i całą wcisnąć.
No właśnie. Czyli z bomby.
Czyli z bomby trzeba lecieć. Ale ja nie testuję.
Się najedź.
Nie ma szans.
Zasłoniłeś, ej!
Tam wywalone w to, dzisiaj jest coś innego najważniejsze.
Dawaj z flipem.
Tego nie polecę.
Z flipem.
A, z flipem, żeby łatwiej było.
Ja nie wiem, czy tak nie zacząć, że tam...
No.
Podwyższyliśmy prowizorycznie jeszcze o jedną paletę w górę, to później oczywiście będzie poprawione, tylko tak na szybko teraz, żeby Daniel mógł zmieścić korbę dodatkową.
No Janusza.
Całą jedną, tak jest, na Macuka.
Jeszcze?
Nie ma szans.
No zmieściłbyś. Dobra, Patryk, ty nie masz tych. Nie masz hamulca.
Daniel też nie ma.
Ale tak, ale ty masz jeszcze mniejsze przełożenia. Chciałeś testować? Wyjaśnij go. I mnie.
No to mniejsze się wydawało. Powiększył się dzisiaj na testy.
<laughs> Na testy zawsze jest największe.
Nie no, korba by musiała jeszcze być.
I co? Zmieść?
No kurde, chyba korbka i lecę.
Ej, ty masz takiego kopa, że ty dasz radę to korbnąć i dasz radę nabrać prędkości. Spinaczka na dropa. By Patryk.
I tutaj się próbowałem nauczyć Quadreda.
BNT też jakoś zaczynał. Patryk poszedł teraz sprawdzić na dropa, czy z tym będzie się mniej bał najazdu i skoku. Zacytuję Patryka. No jakoś mega mniej strasznie to nie jest.
Yo!
On to poleciał! Kamerę ustawiliśmy i poleciał.
Poleciane, łatwiutkie to.
Żółw.
Łatwe no.
Także przetestowany został drop dzisiaj. Kejsik był, ale kejsowałeś na tym.
Ale całej korby tak mocno nie dałem.
Na dropie kejsowałeś, wiesz?
No.
Nie była potrzebna ci ta dokładka. Dobra, lekki case był, ale prawie doskoczył. Patryk to doskoczy, tylko kwestia wczucia się w dropa. Ja mam zawał, jakby miał to ja lecieć teraz. Daniel wolał sobie zrobić barspina na wprost, którego w życiu nie chciał robić, zamiast lecieć dropa. Także, oj, ciężko jest. Ty możesz lecieć, jak będzie tylko rolling, a ja mogę lecieć, jak tylko chyba będzie ta kładka, która mnie uratuje życie. No! Jo! Teraz to miałeś taką prędkość, nie?
Ale ja doleciałem chyba, co nie?
No teraz wszystko doleciałeś, wiesz jaką teraz prędkość miałeś?
No właśnie wiem, ale tutaj jaką powera dostałem.
Jak ty to polecisz teraz, nie? Ty to na luzie trzymasz.
No.
Wow! <laughs> Co jest grane? Ty kejsowałeś się wielbłąda teraz?
Właśnie wolniej jechałem niż wcześniej.
Daniel stwierdzi, że jednak chyba nie wytrzyma i Patryk skoczył. Zawsze Patryk co zrobi, to Daniel musi po nim powtórzyć.
No starszy jest.
No! Też poleciał.
Ja pierdolę, działa.
To co, teraz ja? Kurde. Nie wiem, czy to dzisiaj skoczę.
Nie wiem.
Wiesz, jak to teraz tylko nie poleciał?
A już to mówiłem. Już to mówiłem do kamery.
A powiedz czemu?
Bo się boję.
Ale to dla fanów musisz to zrobić, żeby cię oglądali.
Ale ja mam połamane manitu.
Nie masz połamane, masz pęknięte.
No to samo.
Ja zaraz pokażę. On kłamie. Kłamie wam, widzowie. O, jeszcze się trzyma. To jest lakier pęknięty.
Nieprawda.
Mocna korba i lecisz.
Dzień ostatni dropa budowy. Budowa w sumie już zakończona jest. Teraz tylko wam pokażę, co zrobiliśmy. Podwyższyliśmy tu mocno. O! Jak widzicie, podwyższone są teraz palety dotąd mi. Były dwie palety ostatnio na testach. To dołożyliśmy 4 palety w górę jeszcze. I wchodzimy na dropa. Taką napędkę zrobiliśmy. A z napędki wygląda to tak. Teraz będzie tu. Masz napędkę, nie potrzebujesz już korbić. I lecisz dropika. Ostatnio tu macie teraz filmiki, jak Daniel testował jeszcze jak było ciemno. Nie bój się, już to leciałeś.
Naprawdę się boję.
A teraz słabo najechał, bo przed chwilą Daniel tak najechał, że nie mógł wyhamować, bo dorobiliśmy napędkę. Wow, jak flotował wielbłąda!
Ja pierdzielę.
Albo ty korbę jeszcze dałeś.
Gdzie?
No lekko zakorbiłeś jeszcze.
Tam?
No, na górze, przez to.
Ale tutaj to ja wylądowałem na samym dole.
No tak, no bo tam jeszcze zakorbiłeś i dopiero dostałeś prędkości.
Ty tu lądowałeś.
Gdzie?
Czyli dobrze jest.
Czyli jest git, no.
Pokaż, pokaż, gdzie lądował.
Gdzie korbę dałem?
Tu lądowałeś, no.
A gdzie korbę dałem?
Na górze. Na górze jak zjeżdżałeś, to jeszcze dałeś trochę. Wow! A ja jeszcze tego nie leciałem. Także dzisiaj jest ten moment, w którym muszę w końcu to polecieć. Życzcie mi powodzenia. Przestawiliśmy drabinę tam z tyłu na przód, bo będzie się łatwiej wchodziło, bo tam teraz, jak widzieliście, jak gdy doszły te palety na napędkę, to ciężko się wchodziło z rowerem, ciężko było go podnieść. O, i zobaczcie, teraz się gładko wchodzi, a nie tak jak tam z tyłu trzeba było się tu jeszcze po tych pękających deskach.
Z bomby? Drugi skok?
No innej opcji nie ma, nie? Wietrznie dzisiaj, ale w plecy daje, także jesteśmy dobrej myśli, nie?
To bez korby.
Bez. I poleciał, i doleciał. Trochę przeleciał wielbłąda tak samo. No, wielbłąda przeleciał. Kurde, najgorsze jest to, że ja jeszcze tego nie leciałem i teraz muszę to polecieć, a się strasznie cykam.
Matty, najazd i skok później.
Chyba będzie. Tylko strasznie wieje.
Dawaj.
Strasznie teraz wieje, czekam, aż przestanie wiać. I trzeba to ładować. Myślę, że będzie dobrze, jestem pozytywnej myśli. Jak przestanie wiać, to od razu z bomby muszę to polecieć. Tylko teraz musimy poczekać na okienko pogodowe.
Stało wiać. Matty będzie leciał. Dawaj z bomby, nie zastanawiaj się. Jo! No i skoczył.
Mam to! Ale się zesrałem, czaisz? Już tak chciałem ewakuację robić, ale poleciałem.
Przytrzymał, zrobił to.
O! Jest, no jestem największym gówniksem, skoczyłem, ale już naprawdę miałem takie myśli, ale wszystko schodzi ze mnie, dobra, teraz mogę jeszcze raz.
Dziwi. Skoczone. Dawaj.
Idę jeszcze raz, jo! Jeszcze raz. Ale nie, tak już byłem naprawdę taki posrany. Mówię, nie no dobra, trzeba iść z bomby tak jak mówimy, bo inaczej to się za to nie zabiorę. Kurde, a mi się tutaj młotek bym potrzebował, żeby naprawić.
No.
Już myślałem, że lecę na twarz, ale chyba się do tyłu wytrzymałem, czułem, że kejsuję, ale było dobrze.
Tak na tył bardziej leciałeś. No. Dawaj flipa z tego.
Flipa teraz.
No. Ło, co to było? Czy tu się... Tutaj skejsował tylnim i tak go podbiło jakby. Nie wiem, czy to w kamerze było widać.
Bo próbowałem się nie wybić, tylko ją stłumić, ale nie da się jej stłumić. To trzeba latać.
No. Co? Lecisz jeszcze raz?
No, trzeba jeszcze raz, żeby się przełamać, bo wiesz, pierwszy raz...
To dawaj.
Jak to się nazywa? Pierwszy raz to szczęście, drugi przypadek, a trzeci to skill. Do momentu, dopóki nie wylecisz z tego, jest strasznie.
No, właśnie.
Jak już jesteś w powietrzu, to już się nie boisz, bo i tak już jesteś w powietrzu. Jak czujesz, że masz kontrolę, nie?
Ło, poleciał hopę!
No. Pierwszy raz teraz dropa dobrze skoczyłem. Podniosłem tak mocniej, doleciałem i się wbiłem ładnie. Bo się trochę do przodu później na koniec przychyliłem. Przynajmniej tak mam wrażenie, bo dostałem teraz dużo prędkości. Poleciałem i chyba tu trochę przeleciałem to, nie?
Nagrywki z klaty. Wbijamy na dropa. Ło! Dobra, Daniel zaplanował tabletopa z dropa, to jadę. Kurde, jestem dziwny jakiś. Nie to, że tabletop wyszedł, to jeszcze idealna mulda i nie leciałem hopy. Dobra, teraz lecimy. Matty jest tutaj ze mną.
Siema.
Robimy tabletop z dropa, lecimy hopę. Jak się wszystko uda, to będzie masno.
Dawaj tą hopę, no.
Jo! Co się stało? A to dzikie było. A dobra, druga próba. Matty leci.
Kurwa, ale świeca.
O!
Zdążyłeś?
Żyje?
Ja pierdolę.
Co to było? Jaja całe?
Ta, ja upadł, bardziej ręka boli, bo sobie obtarłem o rower, wiesz?
Jo.
Dobrze.
Nie było na takiego pewniaka znowuż.
Daj spróba.
Ale mówię, Patryk poleciał, to ja też, nie?
No.
Co się może stać?
Ja pierdolę.
Oh, także dzisiejszy dzień udany. Nie jestem lamusem. Siła.
Ładuj!
Mato, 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 mato! W przyszłym odcinku będziemy musieli, chyba że zrobimy to pomiędzy odcinkami, przenieść wybicie trochę wstecz, bo jest tak duża prędkość, że się to przelatuje. Patryk nauczył się to tłumić, ale jak to przeniesiemy, to nie będzie trzeba tłumić, będzie tylko się fajnie latało. A teraz wam pokażę, co można zrobić na flacie.
Co tu psujesz?
No, popsuł.
Ciężko jest, ale da się, jakby ktoś z lepszym skillem to spróbował, to by mu to wyszło na pewno.
Jedziemy.
Ale puścił ręce, puścił! Po tej hopie będziemy jechali na kolejną hopkę, tutaj jeszcze jedną. Po tej hopie, tam przed tym drzewem będzie hip i ten hip będzie prowadził na lądowanie, które będzie tutaj w linii dużych hop. Jest plan na pewną rzecz, ale nie mamy pewności, czy ona wyjdzie. Jeśli ta rzecz nie wyjdzie, to będziemy mieli całego spota tam odblokowanego, to będzie linia, która prowadzi dookoła spota i ewentualnie może będzie dało się jeszcze wrócić z powrotem w tą linię, żeby tak nieskończone koło zrobić. Także do zobaczenia w następnych odcinkach.